Marka ZuArt, a ze mną pani Zuzanna, jej właścicielka. Dzień dobry.
Witam, witam serdecznie wszystkich, młodych i starszych.
Pani Zuzanno, bo pani jest scenografem, kostiumografem, tak? No a teraz projektuje pani i szyje te piękne stwory.
Tak, szyję potwory, ponieważ lubię potwory, moje dzieci lubią potwory. Bardzo wielu dorosłych, aż się zdziwiłam, lubi potwory. No i szyję potwory, ponieważ są super.
No są świetne, także możemy sobie coś zobaczyć, przytulić?
Bardzo proszę, oczywiście, jak najbardziej można przytulić na przykład biedactwo. Bardzo jest takie biedne i wymaga naprawdę dużo przytulenia.
No ma oczy takie właśnie błagające.
Tak, tak, trzeba je pocieszyć, jest biedne. Jest księżniczka Pirlipata, księżniczka.
Czy to, jak one wyglądają, zrodziło się w pani głowie, czy jakiś obraz gdzieś panią zainspirował?
Prawda jest taka, że zawsze lubiłam Jima Hensona, lubiłam Muppety, Fragglesy, te wszystkie stworzenia, które no, lubiliśmy wszyscy w dzieciństwie, ale postanowiłam coś swojego też wymyśleć. Każdego sama projektuję, sama szyję. Mają działanie terapeutyczne na pewno, ponieważ jak się ma takiego w łóżku, to już te spod łóżka nie wychodzą, ponieważ to jest ochrona, sprawdzone na sześciolatku. Bardzo, bardzo wielu już mam odbiorców, wracają, kupują, tworzą całe kolekcje moich pluszaków. Niektórych już nie szyję, bo szyję bardzo krótkie serie, właściwie nie są to serie, no kilka egzemplarzy i to każdy jest inny, ponieważ ręcznie szyjąc nigdy się nie stworzy dwóch identycznych. Także no niewiele ma to wspólnego z chińskimi wyrobami, które są na pewno świetne, ale są zupełnie czym innym niż to, co ja proponuję. Szyję na zamówienie według rysunków robionych przez dzieci, dorosłych. Personalizuję przy pomocy wyszywania imion lub dat, na przykład na śluby. No różne, co kto, każdy sobie coś znajdzie. Właśnie ile osób nie przychodzi, to każdy coś innego wybiera i mówi ten, tylko ten. I zwykle tak jest, że pierwszy wybrany, pierwszy, który wpadnie w oko, jest kupowany.
Okej. Każdy z nich ma imię, tak?
Mają imiona, tak, właściwie chyba wszystkie pamiętam, trudno powiedzieć, ale myślę, że wszystkie. To jest Biedactwo, Rysio, Manolo, Jeż Jerzy, to jest Stiopa, z tego co pamiętam, księżniczka Pirlipata, kameleon Lenart, Sowa. Sowa nie ma imienia, trzeba jej nadać. Sowa jest po prostu sową. Pająk Tim, Kosma Kosmaty, różności.
Super. Słuchajcie, za chwilę już Dzień Dziecka, także zapraszamy bardzo serdecznie. Marka ZuArt robi świetne pluszaki o działaniu terapeutycznym. My jesteśmy zachwyceni, tutaj jest pięknie, kolorowo, pluszowo. Zapraszamy. A pani bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również zapraszam. Dziękuję również i pozdrawiam wszystkich.